Hurry up, hurry, hurry up.
Gracie. Hello. Hello. Dzień dobry, dzień dobry. Jak się macie dzisiaj? Dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry. Hej. Hello, hello, hello. Jak się mamy dzisiaj? Hello, hello. Chodź. Tacy. Wszystko powyrzuca. Hello, hello, hello. Hello, hello, hello. Wszystko powyrzucałaś z łóżeczka? Wszystko? Wszystko?
Sing it all day long. I'll teach you the words, then you can sing along. Let's try a high voice.
Wszyscy ogarnięci, naleśniki zrobione, jajecznica też. Tatuś zostaje na straży, a ja z Tosią jedziemy na zakupy. Dzisiaj już trochę późno na market, ale może coś jeszcze znajdziemy. Gimnastyki dzisiaj nie było, więc wszyscy spali trochę dłużej, ale teraz już czas zaopatrzyć naszą dużą rodzinę w jakieś pyszności. Jeszcze jest market otwarty, więc może coś nam się uda dobrego kupić. Pani sprzedaje tak zwaną śmierdzącą fasolę. Ona naprawdę bardzo śmierdzi. Ale wiele osób już się spakowało do domu i niewiele jest rzeczy dostępnych.
They're like potato balls.
Naprawdę jest puściutko na markecie, ale my jesteśmy już dosyć późno. Krewetki jeszcze są, możemy zakupić. Kupujemy jak zwykle krewetki. Dzisiaj weźmiemy sobie takie całkiem malutkie. One są po... Słuchaj.
สวย
Piękne, pani mówi, słuchaj. Te są po 80 za pół kilo, pani mi da 2 kilo za 300 batów. Pierwsze 30 zł, o 300 batów wydane. Szukamy dalej, co by tutaj kupić za nasze 100 zł na markecie. Tosia kupiła sobie ponczusie. Co jeszcze kupiłaś? Takie dwie torebeczki kupiłyśmy dla Tosi i dla Charlotte po 5 zł. Ponczusie są po złotówce. Kupiliśmy też te spring rolls, krewetki 2 kilo. I w zasadzie nie ma już tak więcej, co byśmy tutaj chcieli na markecie, ponieważ wszystkie mięsne rzeczy już są wyprzedane. A tutaj widzicie z tyłu naszego malutkiego dzidziusia, który sobie odpoczywa w tym właśnie siedzonku, które kiedyś od nas dostał. Dzisiaj kupiliśmy też takie kuleczki na markecie. One są wykonane ze słodkiego ziemniaka i smakują naprawdę pysznie. สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สบายดีค่ะ คุณสบายดีไหม
สบายดีไหมคะ สบายดี ฉันต้องการสาม no wait, ถุงสามถุง หนึ่ง one
ค่ะ
สองพริก
โอเค
ถุงไป Paprika.
ปาปริก้า อือฮะ
Aha. ใช่
ใช่ปาปริก้า
Aha, okej. ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
Obkupiłyśmy się jak zwykle z Tosią. Mamy chipsy bananowe, takie kuleczki z ziemniaków. Tosia sobie jeszcze kupiła spineczki i różne inne. Tutaj mamy całą siatkę spineczek. Niestety żadnego mięsa nam się dzisiaj nie udało dostać, bo wszystko było już wyprzedane. Ale i tak jesteśmy szczęśliwe, że coś tam się udało kupić. Do marketu europejskiego idziemy po masło, sery i inne europejskie produkty. Taki jest właśnie wybór. O, masło jest dalej na promocji, więc sobie weźmiemy. Jak widzicie, lurpak kosztuje 270, a tutaj mamy promocję. Ostatnio zamarzył mi się łosoś taki z airfryera i słuchajcie, jak tutaj kupować, to na dużą skalę. Tutaj macie połówkę łososia i taka połówka łososia kosztuje 670 batów za kilogram. Mąż, zanim mnie poznał, uwielbiał jeść zupy z puszki. Ja nigdy tego nie umiałam zrozumieć. I on miał taką swoją ulubioną zupę, dopóki ja nie zaczęłam gotować, która się nazywała minestrone.
Minestrone soup. I to jest taka włoska zupa w puszce. Słuchajcie, jutro jest Dzień Ojca. On tej zupy nie jadł od 7 lat, więc kupię mu w prezencie. Jutro jest Dzień Ojca Polski, wiesz? <laughs> Mam dla ciebie prezent.
Tak.
Słuchaj, nie patrz, zamknij oczy. Close your eyes. Okay. Woo! Don't, don't, don't look.
No!
Jesus.
You haven't had it for a long time.
Okay. There you go.
Soup? Oh, I always wanted this.
Your favorite. Your favorite from England.
Mulligatawny.
Oh. <laughs> O, niestety, źle kupiłam się.
O, jest super, dzięki.
Myślałam, że
Minestrone zupa. Ale ja nie lubię minestrone zupa.
on lubi malagatone.
Mulligatawny jest curry zupa.
Oh. Następnym razem, okej.
Następny raz, okej, ale jestem szczęśliwa. Normalnie jest nic, so jest super.
Ale prezent jest. Prezent jest. Zupa, jak będziesz głodny.
Tak, normalnie nic, so jest super. Dzięki.
Czekaj, mam jeszcze jedną, poczekaj.
Close your eyes again.
Okej. <laughs> Jeśli nie lubisz tej, może tą będzie ci smakowała.
Otworzysz?
Drugi, tak, otwórz. Drugi prezent.
O, kochanie. Dwa puszki. O, dzięki. O,
Mama się postarała, dwie puszki zupy.
o. Dzięki.
Dziewczynki właśnie rozdzielają prezenciki z marketu.
And for me,
Te spineczki były po złotówce.
we can share these. You can have these ones, I can have these ones.
Do you like your bag, Charlotte? Podoba ci się twoja torba?
I want to take these to school.
Wow, trochę ją skrócimy. Pokaż te spineczki masz. O, widzisz? Dużo masz.
I just want to get to.
No cóż, myślałam, że mam dobrą pamięć. Niestety pomyliłam minestrone z malagatone. No cóż, udało nam się przywieźć dwie duże reklamówki, plecak i jeszcze mieliśmy tutaj w bagażniku schowane krewetki, ale troszkę mi nasiusiały i muszę to umyć.
Oh no, Mama.
Uff, śmierdzi już.
Ah.
Gorące i krewetki, wcale to nie jest fajny zapach. Ech, nie jest tak źle. Dobra, Tosia, wybieramy się w podróż numer 2. Jedziemy tym razem kupić trochę mięska. Uch. Mięsko i co jeszcze mieliśmy kupić? Aha, mięsko, lody i
Phone case?
zobaczymy, co jeszcze.
Mama.
Mama, Daddy probably thinks I don't care about Father's Day, but I'm gonna make a surprise card for him.
Okej, siadamy na motosaja.
'Cause when he said it's tomorrow, 'cause when he said it's Father's Day, I just acted like I did.
Siadaj, Tosia. Okej, ruszamy. Bardzo podoba mi się to w Tajlandii, że po prostu parkuje się motosaja i można iść na zakupy. Zabieram Was dzisiaj do Lotusa, ponieważ nie udało nam się kupić żadnego mięska na markecie. Idziemy tutaj zakupić to mięsko. O ile oczywiście będzie. Słuchajcie, nie ma. Nie ma żadnego mięsa. Szok. Co się dzieje zupełnie? Trzeba będzie jechać do innego Lotusa. Mamy jakieś rzeczy ze świnki, czyli wieprzowinę. Weźmiemy jakieś mięsko, żeby coś było w domu.
Ciężko jest w tych sklepach dużymi wózkami jeździć czasami, bo zostawiają różne rzeczy. No i w zasadzie tyle. W tym sklepie chcieliśmy tylko mięsko. Okej. Siadaj, Tosia. Jedziemy dalej. To jest nasza ulubiona piekarnia, słuchajcie. Zobaczyć. Sadika! Okej, I thought you fell. Sadika. Chantongan cinnamon roll. Si. Chin. Kopkonka. Tutaj, jak widzicie, macie różne wypieki, ale już jest późno, więc ich trochę jest mało. O, kokonka. Pani dała mi jedną bułeczkę gratis, bo mówię po tajsku. 180 baht.
ขอบคุณค่ะ
Kokonka. พบกันใหม่
พบกันใหม่ค่ะ
Nasze budki czekają na nas, bo jak wiecie, to jest taki zwyczaj, żeby budki zostawiać przy sklepie.
Do 7-Eleven shop. Idziemy jeszcze do sklepu 7-Eleven, żeby zakupić trochę lodów.
You can take my favorite.
A potem szybciutko musimy uciekać do domu, żeby te lody nam się nie roztopiły. Wow, to jest zawsze tak zimno. Mamy tutaj różne rodzaje lodów.
They're my favorite.
Tosia, dawaj plecak, szybko. Daj, daj, bo się lody nam roztopią. Nawet pojemny ten plecak. Podejście trzecie. Jedziemy trzeci raz w poszukiwaniu ziemniaków i kurczaka. Tym razem jedzie z nami Charlotte. To znaczy teraz...
Alyssa is waving to us.
Dziewczyny wybierają sobie różnego rodzaju spineczki.
It's you. Not mine. But we can share. You can have one, I can have one. Pum pum pum. And
A ja idę kupić ziemniaki i jajka. Tutaj mamy różne rodzaje jajek. Numerki chyba oznaczają wielkość. Zobaczcie, są też te różowe jajka. Miałam kupić ziemniaki, ale są tylko te nowe. Nie nadają się na nasze obiady. No nic, będę szukać dalej. Dzisiaj sytuacja tego, że nie ma kurczaka w sklepie, do którego zawsze chodzę, zmusiła mnie do tego, żeby pójść do innego sklepu, więc właśnie będę wchodzić do sklepu, który nazywa się Big C. Zobaczymy, co ten sklep oferuje.
Podobne bardzo do sklepu 7-Eleven, ponieważ też są tylko bardzo potrzebne pierwszej jakby potrzeby rzeczy. Niestety nie widzę tutaj mięsa, tylko rzeczy takie potrzebne po prostu dla turystów bardziej. Ale jakieś mięso jest. No niezbyt go dużo. Na pewno nie takie na nasze potrzeby. 30 batów pierś z kurczaka. No w sumie mogłoby wystarczyć do jutra. Boczek świeży. Szyneczka. Nie, no może akurat mi wystarczy. Dzisiaj jestem w innej cukierni, bo serników nie ma. I zabieram dla tatusia ciasto marchewkowe, które uwielbia. Może tym razem się spisze. Okej, tym razem chyba kupiłam rzecz, którą lubi mój mąż. Nie było dzisiaj sernika, ale ciasto marchewkowe. Całą reklamówkę ciasta marchewkowego, różnych serniczków, cynamonowych bułeczek. Myślę, że Dzień Ojca będzie udany.
Hello.
Hello.
Teraz mam dla ciebie lepszy prezent. <laughs>
Oh. Oh. Wow.
Okay.
Carrot cake.
Aha.
Oh, honey, thank you.
Carrot cake.
Yeah.
Carrot cake.
Mm.
Daddy.
Ciasto marchewkowe dla
That's nice.
Wait,
tatusia.
Super.
what is this?
Thank you.
What is
Dzięki. Elliot gra z Arianą w koszykówkę. One more time. O, Iwi, wyglądasz pięknie. Czeszę cię, Aleksander.
She looks like a boy.
Wow.
Look at the back.
Pięknie.
The back is Mama.
Ale pięknie.